Cześć i czołem, drodzy widzowie. Niestety wciąż nie doszedłem do siebie, bo zdrowie zawodzi, ale wiem, że czekacie na kolejny odcinek, więc wybrałem sobie taki temat, o którym jestem w stanie opowiedzieć z głowy, bez skryptu i wcześniejszego przygotowania. A będzie to opowieść o tym, jak mężczyźni zaczęli nosić zegarki naręczne. I choć wydaje się to banalne, to jest to dość mroczna historia. Serdecznie zapraszam. Same zegary, zegarki czy zegarmistrzostwo to tak rozległy temat, że zasługuje właściwie nie na osobny film, tylko na cały osobny kanał. Ale niestety nie czuję się wystarczająco kompetentny w tej dziedzinie, żeby Wam szeroko opowiadać o czasomierzach, dlatego wybrałem tylko ten wąski wycinek, jeden temat, którego historię znam. Nie będziemy zaczynać od całej historii mechanicznego odmierzania czasu, tylko zaczniemy na samym początku dziewiętnastego wieku. Wtedy to zaczęła się moda na małe, miniaturowe mechanizmy, które były mocowane na bransoletkach oraz innych ozdobach jubilerskich dla kobiet. Przez cały dziewiętnasty wiek tego typu cudowne, misternie wykonane maleństwa były kolejnym elementem pięknej biżuterii zamożnych dam. Ze względu na ówczesny poziom techniki nie były to jakieś perfekcyjne czasomierze, potrafiły rozjechać się w ciągu doby od kilku do nawet kilkunastu minut i bardziej trzeba je traktować jako piękną ozdobę damskiej dłoni. Mężczyźni w tamtym czasie preferowali dużo większe zegarki. Panowie nosili tak zwane cebule. Znacie to zapewne z filmów, a może i macie gdzieś taką po dziadku w szufladzie. Pięknie też kunsztownie wykonaną z dużym mechanizmem, którą nosiło się na łańcuszku zwanym dewizką i nosiło się go na przykład w kieszeni kamizelki bądź koszuli. Przypinało się to do guziczka i wtedy łatwo można było wyjąć i sprawdzić czas. Taka była, proszę Państwa, wówczas moda. To były piękne zegarki, bardzo często miały misternie zdobione srebrne koperty. Ten tutaj ma srebrną kopertę ze złoceniami, z motywami myśliwskimi, jeleni oraz saren oraz myśliwych. Niestety już trochę powycierany. Także mężczyźni preferowali duże czasomierze. Jednakże postęp technologiczny spowodował, że nawet te mniejsze zegarki były coraz lepsze, coraz dokładniejsze, coraz precyzyjniejsze. Szwajcarskim mistrzom udało się dojść do poziomu miniaturyzacji, który można nazwać śmiało perfekcją. I tak oto pod koniec dziewiętnastego wieku, w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, w ofertach różnych wytwórców zegarków ze Szwajcarii oraz importerów na świecie, szczególnie w Anglii, w Niemczech, zaczęły się pojawiać małe zegarki reklamowane jako męskie.
Ale jeśli chodzi o modę, nie przyjęły się, ponieważ panowie uważali, że taki malutki, delikatniutki zegareczek na rękę to jest babska rzecz. A poważny, prawdziwy mężczyzna, jak już pokazałem, powinien nosić przy sobie konkretny kawał mechanizmu. Jednakże wojsko rządzi się swoimi prawami i tak pod koniec dziewiętnastego wieku marynarka wojenna Niemiec zamówiła w Szwajcarii pierwsze zegarki naręczne dla załóg okrętów, które potrzebowały precyzyjnie odmierzać czas w trakcie pracy. Każdy z Was, kto gdzieś tam otarł się o temat marynarki wojennej, dobrze wie, jak czas jest w niej istotny. No a jeśli chodzi o modę cywilną, dalej królowały cebule. Anglicy też wprowadzili pierwsze zegarki naręczne do wojska pod koniec dziewiętnastego wieku w wojnach kolonialnych, ale dopiero w trakcie wojny z Burami na południowym końcu Afryki docenili, jak istotne możliwości daje mały i wygodny zegarek synchronizowania w czasie działań bez zdradzania swych zamiarów poprzez sygnały, gońców, et cetera, że można cały plan ustalić wcześniej i dzięki nowoczesnemu zegarkowi naręcznemu wdrożyć go co do sekundy do akcji. Stąd też macie zapewne, jak Państwo kojarzycie, z bardzo różnych filmów oraz książek i nie tylko z różnych dzieł, sławne sceny pod tytułem jest omówienie całego planu akcji, po czym dowódca mówi: synchronizujmy swoje zegarki. Tak też to było, ale armia, jak właściwie wszędzie na świecie i w każdej epoce, wolno przekonuje się do nowych myśli, nowych koncepcji i idei. I nie bez powodu tego typu cebule były jeszcze używane w trakcie drugiej wojny światowej, a nawet po niej. Ta konkretna nosi oznaczenia związane z kontraktem dla armii brytyjskiej i została wykonana w latach czterdziestych. Wojsko bardzo wolno adaptowało się do tych nowych zmian. Ale jak wiadomo, wojna jest nie tylko okrutna, ale też powoduje gwałtowne przyspieszenie technologii. Mamy rok tysiąc dziewięćset czternasty i zaczynają się działania wojenne. Zegarek jest wtedy wciąż rzeczą dość kosztowną, rzeczą dość jubilerską, ozdobną, cenną. Czymś, czego nie będzie miał przeciętny żołnierz piechoty. Będzie to, szczególnie u nas w Europie Wschodniej, raczej atrybut oficera, mieszczanina, po prostu kogoś, kto ma kasę. I po kimś takim jest właśnie ten zegarek. To była taka ad hoc próba zaadaptowania dużych i niewygodnych cebul do działań wojennych. Bo jak łatwo się domyślić, jak walczycie i macie coś takiego nosić w kieszeni na łańcuszku, to po pierwsze zaraz to zniszczycie albo zgubicie, a po drugie Wyciąganie tego, otwieranie, patrzenie nie jest najskuteczniejszą metodą mierzenia czasu w momencie, kiedy jest ryzyko, że ktoś zaraz łeb wam rozwali. Dlatego też próbowano zaadaptować te zegarki do nowej roli i zaczęto szyć takie oto skórzane pokrowce na rękę, dzięki którym można było ten wielgachny zegarek nosić no mniej więcej tak, jak my dzisiaj sobie wyobrażamy noszenie zegarków. Ten konkretny egzemplarz ma fascynującą historię. Został wyprodukowany mniej więcej w epoce powstania styczniowego, czyli sam początek lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Trafił na ziemię polskie najprawdopodobniej na ręku oficera kawalerii carskiej. I czytając wspomnienia Nikołaja Gumilewa, to był mąż Anny Achmatowej, który walczył w tym rejonie, opowiadał o tym, jak w okolicy miejscowości Ręczno starli się z patrolem pruskich ułanów i część żołnierzy carskich z jego pułku wtedy zginęła. I jest bardzo możliwe, że ten zegarek pochodzi właśnie po jednym z żołnierzy, oficerów, którzy wtedy tam koło Ręczna zginęli, ponieważ z opowieści od człowieka, dzięki któremu mam ten zegarek, wyglądało to tak, że Niemiec dogonił Rosjanina w trakcie walki konnej, zabił go, po czym pognali, goniąc dalej jego towarzyszy. A ten biedny rosyjski oficer, leżąc na ziemi, bardzo szybko stał się przedmiotem zainteresowania miejscowych chłopów i został rozmontowany do ostatka. Recykling był absolutny. Pamiętajcie, tysiąc dziewięćset czternasty rok to są czasy niewyobrażalnej dla nas dziś nędzy. Także nie tylko takie rarytasy jak buty czy koszula znalazły nowe zastosowanie, ale nawet zakrwawione i opierdziane gacie też podlegały ponownemu użyciu po naprawie. I ten zegarek także został przejęty przez jednego z okolicznych mieszkańców i był przez wiele dekad później używany. Co ciekawe, działa do dziś. I jak łatwo się domyślić, patrząc jak go dzierżę w dłoni, tego typu patent ze skórzanym pokrowcem na cebulę też nie jest idealny, ponieważ cebula jest dość słusznych rozmiarów. Jest to duży i niepraktyczny zegarek na rękę. Pamiętajcie też, że kiedyś ludzie byli mniejsi, więc i te zegarki zajmowały słuszną część przegubu. To było rozwiązanie pośrednie. Wciąż bardzo kosztowne i niezbyt adekwatne do sytuacji. Łatwo było go uszkodzić i nie był zbyt wygodny. No i wciąż był drogi. Ale szwajcarscy producenci bardzo szybko znaleźli odpowiedź na zapotrzebowanie rynku. Wzięli po prostu wspomniane, starsze, damskie projekty i tak jak tutaj dolutowali do nich malutkie metalowe uszka, dzięki którym można było przepleść pasek. I tak oto od tysiąc dziewięćset piętnastego roku na froncie zaczęło się pojawiać coraz więcej zegarków naręcznych. Były one coraz prostsze i coraz tańsze, aż w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku takim swego rodzaju hitem frontowym stał się Tego wzoru zegarek, popularnie zwany Lancet Trench Watch, czyli zegarek okopowy firmy Lancet. To była marka, która należała do jednego ze szwajcarskich wytwórców zegarków, który dostosował go do wymogów pola bitwy. To jest swego rodzaju standard tamtej epoki, czyli mamy zegarek dużo mniejszy od typowej cebuli, jak możecie zobaczyć, ale wciąż dość duży, o wyraźnym cyferblacie, z cyframi arabskimi, a nie rzymskimi, żeby szybciej się orientować w sytuacji, i wszystkie cyferki były malowane farbą, która świeciła w ciemności. Tak samo wskazówki były malowane taką farbą po to, żeby w lichych warunkach oświetleniowych dobrze widzieć, która jest godzina. W tamtej epoce podstawowym rodzajem składnika do farby, który powodował, żeby te znaczki świeciły, były po prostu pierwiastki promieniotwórcze. Więc ta farba, którą malowano te zegarki, była cholernie toksyczna. Raczej nie zagraża ona właścicielowi zegarka, no chyba żebyście nożykiem to wszystko zdrapali i zjedli. Bardziej zabójcze to było dla kobiet, które pracowały w fabrykach, gdzie zastąpiły mężczyzn przy liniach produkcyjnych przy przede wszystkim malowaniu tarcz tych zegarków. Lancet stał się legendą. Był produkowany w Szwajcarii, był kopiowany we wszystkich krajach, które walczyły w Europie. Były więc wersje produkowane w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, we Francji, a nawet w Niemczech. Od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku właściwie każdy żołnierz trafiający w okopy miał już swój mały, tani zegarek naręczny, który umożliwiał mu synchronizację z całym oddziałem. Oddział synchronizował się z kompanią, kompania z batalionem, batalion z pułkiem, pułk z dywizją, dywizja z armią i tym sposobem wszyscy na całej długiej linii frontu mogli operować co do sekundy wedle tego samego czasu. A było to szalenie istotne, ponieważ królową pól bitew pierwszej wojny światowej była artyleria i absolutnie kluczowym aspektem nowoczesnej walki było zsynchronizowanie ataku piechoty z ostrzałem artyleryjskim. I właśnie do tego były przede wszystkim potrzebne te małe, naręczne zegarki. Żołnierze w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku wyszli z okopów i wrócili do domów. I zabrali ze sobą tę modę. I tak oto w latach trzydziestych, a więc niecałe dwie dekady po zakończeniu wojny, praktycznie zegarki męskie naręczne wybiły sprzedaż cebul w stosunku pięćdziesięciu do jednego. Tego konkretnego egzemplarza bardzo długo szukałem. Chciałem, żeby był identyczny jak te, które można było kupić w Stanach Zjednoczonych oraz które amerykańscy żołnierze po przybyciu do Europy mogli kupić we Francji. A dlatego go szukałem, bo identyczny występuje w filmie Pulp Fiction. To jest właśnie ten zegarek z tego sławnego monologu.
I hid this uncomfortable hunk of metal up my ass two years. Then I gave the watch to you.
Zimny i niewygodny kawałek metalu do trzymania w dupie. Tak więc te zegarki po powrocie z frontu zdominowały modę męską i nikt już nie mówił, że zegarek naręczny jest zegarkiem dla baby. A stały się one powszechne po to, żeby mężczyźni na froncie Wielkiej Wojny mogli skuteczniej, masowo wyrzynać się przy użyciu artylerii. W późniejszych czasach zegarki stawały się coraz mniejsze i delikatniejsze, tworzono też coraz bardziej płaskie koperty, zrywając z tym designem nawiązującym do dziewiętnastowiecznych cebul. Ale od lat osiemdziesiątych, kiedy zaczął się wielki kryzys w zegarkach mechanicznych, także ich kształt i forma zaczęły się zmieniać. Otóż po wprowadzeniu zegarków kwarcowych zegarki mechaniczne stały się niekonkurencyjne, nieciekawe, stały się reliktem przeszłości. I dopiero ponad dekadę, dwie dekady później, kiedy zaczęły wracać na męskie ręce, już jako element ozdobny, jako droga biżuteria, to zaczęły rosnąć coraz większe i większe i większe. I dzisiaj, jak chcecie kupić nowoczesny zegarek, na przykład firmy Rolex, która swą karierę zaczynała w trakcie pierwszej wojny światowej, produkując mniej więcej tego typu zegarki jak Trench Watch. Dzisiaj, produkując różne męskie zegarki mechaniczne, przede wszystkim automaty, tworzy dzieła porównywalne wielkością z dziewiętnastowiecznymi cebulami, tyle że na bransoletach i paskach do noszenia na ręku.
Patrz, jaki rolly, rolly.
Można więc poniekąd powiedzieć, że historia zatoczyła koło. A na koniec jako ciekawostkę chcę Wam pokazać jeszcze ten zegarek, który mam na ręku. Bo jak mówiłem, przełom lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych to był upadek zegarków. To był właściwie koniec ich noszenia. Najpierw zegarki kwarcowe Tandeta wyparła zegarki mechaniczne, a później, gdy pojawiły się telefony komórkowe, to noszenie zegarka stało się ogólnie niemodne i zbędne. Ale jeszcze w latach osiemdziesiątych w Wojsku Polskim wielu żołnierzy prosiło różnych takich kompanijnych czarodziei, a byli tacy zdolni ludzie, którzy dzięki temu, że mieli zdolności artystyczne, to mieli trochę łatwiej w wojsku, o to, żeby przed odejściem do cywila wymalowali im na tarczy zegarka najczęściej gołą babę. Była moda w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych na malowanie zegarków w różne fantazyjne wzory. I tu mam właśnie przykład takiego zegarka z bardzo fajnie zrobioną w wojskowych, koszarowych warunkach miniaturą plaży, morza, palmy i wspomnianej, no co prawda nie gołej baby, bo ma na sobie bikini. I tak oto te zegarki zrodziły się de facto z okopów Wielkiej Wojny. A dziś, jeśli chodzi o męską modę zegarkową, no to jak już wspomniałem, znowu modne są takie wielkie kluchy wielkości cebuli i nie służą już raczej stricte do odmierzania czasu, co do po prostu pokazywania swej pozycji społecznej.
To był taki luźny odcinek, luźna pogadanka. Nie czuję się zbyt dobrze, nie czuję się na siłach, żeby brać się za jakiś poważniejszy temat, ale mam nadzieję, że to, co Wam pokazałem i opowiedziałem, było dla Was ciekawe. Dziękuję za uwagę, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!